Cześć, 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 no to ja już z kanału Miłsz Kapcie z ryżem. Dzisiaj mamy wyniki na odpowiedzi Q and A, więc szykujcie się na... Stawicie piętnaście łapek w górę, zrobimy e, takiego fajną niespodziankę dla mojego kolegi, widza, kolegi też, e, Kubę X Error, Error X jakoś tak, więc zostawiajcie łapeczki, subujcie kanał, a my będziemy już, myślę, że zacząć odpowiadać na wasze pytania Q and A. Było ich około dziesięć, więc jestem zadowolony. To co ma? I na koniec odcinka będzie też fajna niespodzianka, więc będzie grubo. To pierwsze pytanie od Kuby X Error. Pytanie do Q and A. Kiedy zacząłeś grać w Brawl Stars? Jakie miałeś uczucie przed pierwszą rundą? Mm. Yy, ja grać w Brawl Stars zacząłem rok temu, tak w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I to był chyba lipiec albo, albo sierpień, jak byłem na koloniach z moim kolegą Mikołajem, tak? Yy, I wtedy on mi pokazał tą grę. Właśnie, on mi pokazał i ja kompletnie nie wiedziałem, o co z tą grą chodzi, ale tam sobie piszczałem, jak wydropiłem Barleya. Ale to było fajne, naprawdę takie dziwne, a uczucie przed pierwszą rundą, mm, szczerze nie odpowiem na to pytanie, bo nie pamiętam, naprawdę, nie pamiętam tego. Ale był stresik. I pytanie ode mnie, jakie masz stanowisko? <laughs> Pytanie, które ja sobie z innego konta zadałem. To właśnie na stanowisko, jak zostawicie dwadzieścia łapek w górę, zrobię, jak pokazuję moje stanowisko, bo też jest nawet dosyć, może wam się spodoba, więc ten. I Sylwia by napisała, jaki jest twój najlepszy zadymiarz? Mm. Nie umiem określić teraz, ale Kiełek, Byron i Amber to jest moich trzech najlepszych, no. Tu napisał Krzysztof, by kiedy dropłeś ostatnią legendę? Na moim ostatnim koncie, które niestety przepadło. Konto mi już, y, ty, jeżeli dobrze pamiętam, to jest to konto i tam niestety dropłem legendę właśnie z Megaboxa, Leona i to konto przepadło, ale to było już kilka, no kilka dobrych miesięcy temu. Nywyzyga, Nyfysy V N G Szmix pyta, ile masz lat? No tego nie mogę wam zdradzić, niestety, ale mogę powiedzieć, że mam powyżej e, dziesięciu, nie dziesięć, ale tam powyżej to już niektórzy moi widzowie wiedzą. Kolejne pytanie, Jarosław by. Który z legendarnych zadymiarzy dropił ci jako pierwszy? Ojej, ja pamiętam, Leon. Z samochodem jechałem do Gdyni, pamiętam to. To był Leon. Mam ten film nagrany z dwa tysiące osiemnastego bodajże roku.
I myślę, żeby go wrzucić, ale jakby co ja tam głupoty będę gadał, więc <laughs> zastanawiam się. Ewa Jan pisze, ile masz kont w Brawl Stars? Mam trzy konta, miałem cztery, no ale powiedzmy, że mam trzy konta, właśnie sercem pęka, chcę Spajka, Miłok S S S. Tu Kuba napisał jeszcze grać i Mikołaj S pisze, ej ludzie, mi już mówi, że na pięćset subów zrobi film z kamerką. Tak, owszem, będą filmy z kamerką na pięćset subskrypcji. I jeszcze jedno pytanie, czy lubisz małego <laughs> Wiedźmina jeden? <laughs> Tak lubię, wiesz, tak lubię. Tak lubię. I to by było na tyle z pytań do Q and A, a teraz jeszcze jedna niespodzianka. Uwaga, jesteśmy w Brawl Stars, nie to konto oczywiście, ale już wam pokazuję, już się przestraszyłem, że nie mam tego. A teraz wam pokażę czego, uwaga, wchodzimy do Brawl Stars i tutaj mamy, uwaga, uwaga, Mega Boxa, tak, za piętnaście tysięcy pucharków udało mi się wbić. Tobiasz, no mój kolega, fajny, Tobiaszyński, pozdrawiam cię serdecznie. Wbijajcie do mojego klubu, zapraszam, niestety trochę się rozpadł, ale mi już ty polecam. Będzie filmik, jak kupuję karnet na pewno i uwaga, może jeszcze szansę zrobimy trzy, teraz tak, ja zapomniałem, czy dam piątkę, czy ja mogę mieć to, więc czy czwórkę, dobra, takie dosyć szanse, ale najpierw trzy obroty trzeba zrobić tradycyjnie. Więc tak, czekajcie, ja sobie klikam Megaboxa. Ostatnio moja siostra wydropiła nosem nową postać, więc no, raz, dwa i trzy. I uwaga, ja nie patrzę nosem. Jest piątka? E, czy to znaczy, że coś będzie? Oj nie, widzowie, niestety, bo wtedy mieli jakiegoś naprawdę głupiego buga, że chyba no z piątki mi się po prostu jedyneczka świeciła. Ojeju, ale niestety nie ma nowego zadymiarza, nie ma nowego gadżetu. No niestety, a ja się będę z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Ja się z wami żegnam. Cześć.